Ten, który jest dumny ze swego wybrania, nie jest wybrany, a ten, który jest ukorzony, rozumiejąc je, może wierzyć, że jest wybrany. Ma on wszelkie powody, aby wierzyć, że jest, gdyż jednym z najbardziej błogosławionych rezultatów wybrania jest, że pomaga nam ono ukorzyć się przed Bogiem. Co więcej, wybranie powinno uczynić chrześcijanina odważnym i bardzo śmiałym. Nikt nie będzie tak śmiały jak ktoś, kto wierzy, że jest wybranym Bożym. Kto będzie troszczył się o człowieka, jeśli został wybrany przez jego Stwórcę? Ile będzie się troszczył o słabe piski jakichś małych wróbelków, wiedząc, że on sam jest orłem pochodzącym z królewskiej rasy? Kto, wiedząc, że w swoich żyłach ma królewską krew, będzie się troszczył o żebraka pokazującego na niego palcem? Czy będzie się obawiał, choćby cały świat stanął przeciwko niemu? Jeśli by cała ziemia stanęła pod bronią, on będzie mieszkał w doskonałym pokoju, gdyż znajduje się w ukrytym miejscu namiotu Najwyższego, w wielkiej sali Wszechmocnego. Należę do Boga, mówi. Różnię się od innych ludzi. Oni należą do niższej rasy. Czyż nie jestem szlachetnego rodu? Czyż nie jestem jednym z arystokratów nieba? Czyż moje imię nie zostało zapisane w Bożej Księdze? Czy taki człowiek troszczy się o świat? Nie. Tak jak lew nie troszczy się o szczekanie psa. On śmieje się ze wszystkich swoich nieprzyjaciół. A kiedy podchodzą zbyt blisko do niego, wstaje i rozrywa ich na strzępy. Czy troszczy się o nich? Przechodzi nad nimi jak olbrzym, podczas gdy mali ludzie przechodzą pod nim i nie rozumieją go. Jego brew jest z żelaza, jego serce z krzemienia. Czyż ma się troszczyć o człowieka? Nie. Choćby powszechne szyderstwo przyszło na niego ze strony całego świata, uśmiechnie się na nie, gdyż powie: ten, który schronieniem swoim uczynił Boga, znajdzie w nim najbezpieczniejsze mieszkanie.
Jestem jednym z Jego wybranych. Jestem wybranym Bożym i jestem drogocenny i choćby świat wyrzucił mnie, nie lękam się. O, wy przez jakiś czas służący Panu wyznawcy, niektórzy z was gną się jak wierzby. Obecnie niewielu jest dębom podobnych chrześcijan, którzy mogą przetrwać burzę i powiem wam dlaczego. Jest tak, ponieważ nie wierzycie, że jesteście wybranymi. Człowiek, który wie, że został wybrany, będzie zbyt dumny, by grzeszyć. Nie zniży się do wykonywania czynów zwykłych ludzi. Wierzący w tę prawdę powie: ja miałbym pójść na kompromis, jeśli chodzi o moje zasady? Ja miałbym zmienić swoje nauki? Porzucić swoje poglądy? Ukryć to, w czego prawdziwość wierzę? Nie, ponieważ wiem, że jestem jednym z Bożych wybranych. Będę mówił Bożą prawdę prosto w twarz wszystkim ludziom, cokolwiek mieliby oni do powiedzenia. Nic nie czyni człowieka tak śmiałym, jak odczucie, że jest wybranym Bożym. Nie będzie się wahał, nie będzie drżał ten, kto wie, że Bóg go wybrał. Co więcej, wybranie uczyni nas świętymi. Pod łaskawym wpływem Ducha Świętego nic nie może chrześcijanina uczynić bardziej świętym niż myśl, że został on wybrany. Powie on, czy mam grzeszyć po tym, jak Bóg wybrał mnie? Czy będę dopuszczał się występków po takiej miłości? Czy zboczę z drogi po takiej łaskawości i miłosierdziu? Nie, mój Boże, ponieważ Ty mnie wybrałeś. Będę kochał Cię, będę żył dla Ciebie, ponieważ Ty, mój wieczny Bóg, mój Ojciec, masz przyjść. Oddam się Tobie, ponieważ Twoim na zawsze przez wybranie i przez odkupienie. Oprę się na Tobie i uroczyście poświęcę siebie dla służenia Tobie. A teraz ostatecznie do bezbożnych. Co do was mówi wybranie. Po pierwsze, bezbożni, przez chwilę będę was miał za wytłumaczonych. Wielu z was nie lubi wybrania i nie mogę was za to obwiniać, ponieważ słyszałem takich głosicieli wybrania, którzy siadali i mówili: nie mam nic do powiedzenia grzesznikom.
Cóż, twierdzę, że powinniście nie lubić takiego głoszenia i nie winię was za to. Ale powiadam, nabierz odwagi, nabierz nadziei o grzeszniku, że jest wybranie. Daleko od pozbawiania cię zapału i zniechęcania ciebie, to, że wybranie istnieje, jest rzeczą dającą nadzieję i radość. Cóż, gdybym powiedział ci, że możliwe jest, że nikt nie może być zbawiony, nikt nie został wyznaczony do życia wiecznego. Czy byś nie zadrżał i nie załamał swoich rąk w beznadziei, mówiąc zatem, jak mogę być zbawiony, skoro nikt nie został wybrany? Ale powiadam, że jest większa liczba wybranych ponad wszelką miarę, zastęp, którego żaden śmiertelnik nie jest w stanie zliczyć. Zatem nabierz ufności, biedny grzeszniku, odrzuć swoją beznadzieję. Czyż ty nie mógłbyś być wybranym równie dobrze jak i ktokolwiek inny? Gdyż jest niepoliczony zastęp wybranych. Jest dla ciebie radość i pociecha. Co więcej, nie tylko nabierz ufności, ale idź i wypróbuj mistrza. Pamiętaj, jeśli byś nie był wybranym, nic przez to nie stracisz. Co powiedziało czterech trędowatych? Wpadnijmy w ręce zastępów Syryjczyków, gdyż jeśli zostaniemy tutaj, musimy umrzeć, a jeśli pójdziemy do nich, możemy jedynie umrzeć. O grzeszniku, przyjdź do tronu wybierającej łaski. Możesz umrzeć tam, gdzie jesteś. Idź do Boga, a nawet zakładając, że odrzuciłby cię, że Jego podniesione ramię odpędziłoby ciebie, co jest niemożliwe, jednak nic byś przez to nie stracił. Nie będziesz z tego powodu bardziej potępiony. Co więcej, Przyjąwszy, że zostałeś potępiony, miałbyś przynajmniej tę satysfakcję, że mógłbyś podnieść swoje oczy w piekle i powiedzieć: Boże, prosiłem Cię o łaskę, a Ty nie zechciałeś mi jej dać. Szukałem jej, a Ty mi odmówiłeś. Tego nigdy nie będziesz mógł powiedzieć. O grzeszniku, jeśli idziesz do Niego i prosisz Go, otrzymasz, gdyż On jeszcze nie odrzucił nikogo. Czy nie ma dla ciebie nadziei? Chociaż liczba jest wyznaczona, jednakże prawdą jest, że wszyscy szukający należą do tej liczby. Idź i szukaj. A jeśli będziesz pierwszym, który pójdzie do piekła, powiedz diabłom, że w ten sposób zginąłeś. Powiedz demonom, że zostałeś odrzucony po tym, jak przyszedłeś do Jezusa jako biedny grzesznik. Powiadam ci za to, że to by przyniosło wstyd wiecznemu, stało czcią dla Jego imienia i że On nie pozwoliłby na coś takiego. Jest On zazdrosny o swoją cześć i nie pozwoliłby, aby grzesznik mówił coś takiego. Ale, o biedna duszo, nie tylko myśl w ten sposób, że nie możesz nic stracić poprzez przyjście, jest jeszcze jedna myśl. Czy tego poranku umiłowałaś myśl o wybraniu? Czy chcesz zgodzić się na Jego sprawiedliwość? Czy mówisz, czuję, że jestem zgubiona, zasłużyłam na to, jeśli mój brat będzie zbawiony. Nie mogę narzekać. Jeśli Bóg mnie zniszczy, zasłużyłam na to. Ale jeśli zbawi osobę siedzącą przy mnie, ma prawo zrobić, co zechce. Z tym, co należy do niego. Nic przez to nie tracę. Czy możesz tak szczerze powiedzieć ze swojego serca? Jeśli tak, to znaczy, że nauka o wybraniu wywarła na ciebie właściwy wpływ i nie jesteś daleka od Królestwa Niebios. Przyprowadziłem was tam, gdzie powinniście się znaleźć. Tam, gdzie Duch chce, abyście byli. A będąc w takim stanie dziś rano, odejdźcie w pokoju. Bóg przebaczył wasze grzechy.
Nie czulibyście tego, jeśli by wam nie wybaczono. Nie czulibyście tego, gdyby Duch Boży nie pracował w was. Radujcie się zatem z tego. Niech wasza nadzieja oparta będzie na krzyżu Jezusa Chrystusa. Nie myślcie o wybraniu, ale o Jezusie Chrystusie. Oprzyjcie się na Jezusie. Jezusie, który był pierwszy, który jest teraz i który nie ma końca.